Sbenia, worami, ty bu, si bu, wenia. Siemaneczko, ja jestem April, witam w piątym odcinku MySims. Ostatnio budowaliśmy dla niewdzięcznych klientów rzeczy. Nadal nam nie zapłacili, więc będziemy prawdopodobnie w tym odcinku prowadzić sprawę do sądu, aby nie kurator, tylko jak oni się nazywają, co ci zabierają rzeczy z chaty? Nie inkwizytor. Wypadło mi nazewnictwo z głowy, ale jak sobie przypomnę, to na pewno ich naślę. Ona ostatnio chciała kolejne rzeczy, chciała stolik i krzesełko. I łącznie potrzebujemy 20 kwiatków i 10 ciast. Mamy 13. Ciasta mamy od cholery, więc kwiatki rosną tam w tym sosnowym lesie, więc od razu po nie sobie pobiegniemy. Tup, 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 tup. W ogóle tak się zastanawiam, czy u tego wampira czy tam faktycznie nie ma zadań, w sensie to aż dziwne, że nie było zadań. O, siema gościu. Gdzie idziesz? Tak się kończy moje podrywanie ludzi. Słuchaj, pogadaj ze mną. To ta sama formułka co ostatnio. To są chłopy, chłopy mnie zbywają. Bo I am the funny guy. I am not sexy. Ja jestem wylewna. Wyszłaś z fontanny, bo ja tam byłam? Dobra, teraz jest mi smutno. Jak wejdę ci na chatę, to będziesz miał jakąś interakcję ze mną. Pamiętajcie, jak się nie da pokojowo, to przymusowo. Siema, siema, inkwizycja. A ty się dobrze czujesz?
Jarałem zielsko 420 dni z rzędu.
Czekaj. Co się dzieje? Słuchaj. Okej. Słuchaj. Jednak nie okej. Wypadł stąd! Ma ewidentnie wyjebane w to, co do niej mówię. Dobra, słuchaj, typie. Która godzina? Nieważne, nie obchodzi mnie to. Dobra, jestem ewidentnie najgorszą podrywaczką na świecie. Idę stąd. Nasze podwoje miłosne jednak nie wyszły, więc pójdziemy sobie zbudować krzesło, za które i tak nam nikt nie zapłaci. Wykonaj zadanie. Dobra, jeb krzesło. A weźmiemy sobie tym razem styl ozdobny. To był chyba jednak zły wybór. Dobra, będziesz miała dojebane krzesło. W ogóle tu kiedyś było coś takiego, że mogliśmy jakby stawiać obiekty.
Czy mi się coś uroiło? W sensie, na przykład... O! O tym mówię. Będziesz miała wyjebanego kwiatka na górze. No kurczę, powiedzcie, że ja nie dbam o klientów. A wiecie co? Nie będziemy marnować kwiatów, bo chyba i tak będę musiała już dobrać. Musimy jeszcze zrobić, wykonaj zadanie. Roxy, p, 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 p. I tak, 14 kwiatków, 10 tych. No, wykorzystaliśmy kwiatki, czyli musimy znowu biec do lasu. P, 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 ale jest noc. Ale wiecie co? W nocy są chyba duchy w tym lesie. Tam na tej pustyni, jak się odblokuje kolejny obszar, będzie ciekawie, bo tam chyba będzie można samemu duchy wywoływać. Póki co nadal nie śpimy, bo nadal jesteśmy grafikami. Wiesz co? To jest dobry moment, aby cię zabić. Hehe. Dobra. Nic mu nie będzie. Cierpisz? Ale to na moją korzyść. I ja tego potrzebowałam. Kwiat wiśni. Aha, już mam wystarczająco. Dobra, podlejemy sobie ciebie. Słuchaj, odrzyj, bo prawdopodobnie tu wrócimy. Wykonuj zadanie. Roxy. Stolik. Dobra. 8, 9. No i będzie niesymetrycznie. Ja idę. A możemy też obiekt ciastka postawić na tym? Boże, ale jestem dzisiaj kreatywna. Ja... Nie wiesz! A wiecie co? To niby będzie taki fotelik, niby będzie można tu usiąść. Tak naprawdę nie, bo ten obiekt nie ma interakcji. Ale ja bym dała radę sobie wysmarować dupsko tym ciastem. Gdzie ja mam ci te 14 kwiatków tutaj? Dobra, domalujemy. Jep, jep. Nie wiem, czy dla takiego klienta warto się starać. <laughs> To kara za niepłacenie. Rozjebam ci umywalkę, jak mi zapłacisz... Jak mi zapłacisz, to ci może oddam. Boże, ty piaro, jest środek nocy, ty też. Wypad! Interesy załatwiam. Dobra, jednak nie chcę z tą gadać, chcę ci dać przedmioty. Plecak. Stolik. Patrz, jak się postarałam. No, głupia kamera. Współpracuj. Wiesz co? Postawimy go tutaj. O. No. I patrz, jakie wyjebane krzesełko do tego. Aaaa! Mam lodę we włosach! Nie! Roxy dała ci projekt lśniącego pieca. Nie narób na nich odcisków. To będzie ciężkie, bo wszystko masz wysmarowane gównem. Dasz mi już spokój, czy chcesz coś jeszcze? No serio! Jesus kurwa Christ. Dobra. <sighs> Pojechało cię z tymi zamówieniami. I to no teraz musimy wysrać chyba z 30 kwiatków na twoją wannę. Super! Ile my tego potrzebujemy? 40? Aha, dobra. Wiecie, co boli najbardziej? Że musicie się nalatać dla tych klientów, oni i tak nawet nie powiedzą dzięki, ani nic. Ani nie zapłacą. Ale my przyślemy komornika. Chociaż czy ja podpisuję jakąś umowę zlecenia, czy ja tu robię na czarno? Dobra, może nie przyślę komornika, ale przyślę moją mamę i ci nakrzyczę. Dobra. Mamy 4 dychy. Mamy też ciasto, więc biegniemy sobie z powrotem. Dobra, zrobię ci zwykłą wannę, bo widzę, nie doceniasz tego, kiedy się staram. To wygląda lepiej niż chciałam. Chciałam, żebyś była mniej zadowolona. Boże, mój talent to przekleństwo! Pięknie! Dobra. A nie, jeszcze jest ten. Coś tam jeszcze jest do zrobienia. A, rozwalałam ci umywalkę, więc chcesz drugą. Myślisz, że ta będzie zajebiście działać? Mhm. Pięknie. Wiecie co? Jak nam zaliczę to zadanie, to weźmiemy jakieś fajniejsze rzeczy do siebie na chatę. Może jej postawię to tutaj. I co to jest? Wanna. Dobra, masz tutaj. Yeah! Czas na kąpiel! Umyj dupę. Na mycie rąk też! Uwielbiam umywalki. Wiem. Widzę. Ale tu lśni! Dziękuję za pomoc. Dobra, super. Roxy da ci obiekt dekoracyjny, kolumnę z lodów. Zabierz ją do domu, nim roztopi się tu na miejscu. Mhm. Czyli niech nie ujebie tobie mieszkanie, niech ujebie mi mieszkanie. Słuchaj, Lala, zmarnowałam na ciebie połowę odcinka. I wyjdę stąd. Chciałabyś mi dać hajs? Cześć April, czy masz ochotę na smaczną porcję lodów w zestawie 12 serwetek? Słuchaj. Już nawet nie... Słuchaj, wiesz co? Wiesz co? Wiesz co? Szkoda szczępić ryja. Dobra, musimy dowalać sobie te gwiazdeczki, czyli jak jeszcze powiedzmy jedną osobę wprowadzimy i coś dla niej zrobimy, to będziemy mogli wejść na nowy obszar. Spróbujemy zrobić to jak najszybciej, może jeszcze w tym odcinku się uda, jeśli nie będzie miała takich wygórowanych ambicji jak tamta. Wiesz co? Już się nie nabiorę na ten trik. Myślałam, że tamta też jest fajna. Cześć, jestem Elmira. Czy to normalne budować miasto bez biblioteki? Przydałaby się tu, aby krzewić radość z czytelnictwa. W sumie spoko. Fajne, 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 chodź. Mądra decyzja. Poczekam tu, aż zbudujesz bibliotekę. To się nazywa ten dar perswazji. Czy tutaj? A dobra, niech będzie tu. Elmira. Słuchaj. Nie chce mi się na ciebie tracić czasu, więc pięknie.
Take. Take me out.
Chabadoo.
Siabadu. Dobra. Czego chcę?
Give it Nakan fru.
Pewnie biblioteczka.
Kincho.
O, patrzcie, kogo tu mamy! Boże, zawsze tak do mnie nauczyciele mówili, jak mnie nie było przez 2 tygodnie. Siema. A, sima. <laughs> Siema, mordo, czego ci potrzeba? To Tadeuszka, słuchaj. Mordeczko, Tadeuszek, spoko, że... A może ten? Dziady. <laughs> Sima, który postawił mi pustą bibliotekę. Pff. Typowy, budujesz komuś chatę i narzeka ci... Wiesz co, sama chata z podstawowym wyposażeniem. Daj więcej!
Gumbler.
A możesz mi dać wszystkie zadania, które będziesz miała? Co to jest? Czy zauważysz, że niektóre drzewa mają jasne drewno, a inne ciemne? Ciemne drewno jest elegantsze. Dobra. Czy ogólnie znajdujemy, może tam te świerkowe będzie. W ogóle ciekawe, czy twórcy przewidzieli coś takiego, że powiedzmy, nie wiem, zużyję wszystkie powiedzmy esencje kwiatka i na przykład wytnę wszystkie drzewa, które są, zużyję te esencje i co wtedy? W sensie, powiedzmy, nie będę mogła dokończyć gry, bo zepsułam? Tryb żula, aktywacja! A tamta wiśnia, ona ten? Była jasna czy ciemna? Nie, ona jest taka jasna. Teraz nie wiem, czy to jest jasne, czy ciemne. Dobra, zobaczymy. Ciemne drewno, okej, jest. Udepcz. A, posadzimy sobie od razu. A to? Z kotkami? Wyglądasz na ciemne. No i super. Dobra, budujemy. Wykonuj zadanie. Elmira. 12 tych. No, mamy w miarę prosty obiekt. No i pięknie. Się wydaje, że jak zadowolimy tą laskę, to nam się nowy obszar otworzy. To nie miało tak zabrzmieć. Mamy dla ciebie biblioteczkę. Co mnie ci? Boże, jacy niewdzięczni. Dobra, przynajmniej pokazuję jakąś radość. Ale założę się, że coś jeszcze chcesz, nie? No, oczywiście. Daj mi wszystkie zadania naraz, a nie po kolei. A to? Wyczytałam w pewnej książce, że terakotowe wybory garncarskie zostały zakopane przez pradawną cywilizację osiadłą w lesie. Boże, mam najgorszych klientów na świecie. A wiecie co?
W tym miejscu już zakończymy odcinek, bo już troszeczkę tutaj gramy. Miałam nadzieję, że dzisiaj odblokujemy obszar, którym prawdopodobnie będzie to pustynia. Jeśli dzisiaj, no dzisiaj nam się tu nie udało, mam nadzieję, że kolejnym razem się uda, bo jesteśmy całkiem blisko. Mi się wydaje, że po tej lasce będziemy mogli, dostaniemy jakiegoś tam młota czy coś tam, żeby wejść. Tutaj gdzieś się wyświetlą moje socjale, czyli tak, Patronite, Discord, Facebook, TikTok, Snapchat, Instagram. Chyba nie pominęłam wszystkiego. Jakby co, to zaproszenie do Discorda jest w opisie filmu. Zapraszam, bo tam się najczęściej udzielam. Poza tym zapraszam jeszcze szczególnie na mojego Patronite'a. Co się dzieje na Patronite? Dostaniecie fajne rzeczy. Na przykład tutaj się zaraz wyświetlą osoby, które mnie wspierają, gdzieś się tutaj pojawią i dostaną też bonusy jakieś. Tylko bym sobie musiała przypomnieć jakie, ale są na pewno fajne, więc jeśli jesteście ciekawi jakie, to wbijajcie na mojego Patronite'a. Fanarty możecie mi też wysyłać na mojego Discorda, który gdzie właśnie wspominam, jest link w opisie, gdzie jest specjalne tam okienko fanarty i to możecie wrzucać, to ja wtedy sobie od razu je wrzucam też do odcinka. Wbijajcie na kanał Jerzego. Jerzy właśnie montował, znaczy nie Jerzy, tylko Jerzu. Wbijajcie na niego kanał, on zmontował ten film, też prowadzi swój, więc dzięki niemu ten odcinek powstał. Jeśli chcecie być moimi grafikami i pomagać mi w mojej twórczości, mieć procent zarobków z filmów, piszcie do mnie na adres e-mail, który się albo tutaj wyświetli, albo będzie w opisie. Niedługo na kanale pojawią się też animacje. Mam nadzieję, że jak najszybciej, aczkolwiek mam ostatnio troszeczkę dużo na głowie, więc staram się animować, ale kurczę, no wiecie, że to nie jest takie łatwe i szybkie, więc na razie póki co będę nagrywała dla was Simsy, a w międzyczasie oczywiście w tle nadal pracuję nad animacjami, które się niedługo będą pojawiały na moim kanale. Ja jestem April, dzięki wielkie za oglądanie. Cześć!